Let's go. Na naszym ekranie na czerwono oczywiście SKillous, czyli Nikita Gurewicz, zawodnik Teamu Liquid z Rosji. Oto Nikita. No i z drugiej strony na niebiesko ostatni polski zawodnik w turnieju w Starej Zagorze, Krystianer, czyli Krystian Szczęsny. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Ostatni Polak, który tak naprawdę ma szansę dostać się na Mistrzostwa Świata. Jeżeli wygra ten pojedynek, potem jeszcze jeden i jeszcze jeden, to się dostanie. Trzy mecze. No ale rywale trudni, arcytrudni. Nawet teraz na Skillousa raczej nie jest faworytem. No będzie ciężko. Kropki jadą. Obaj zawodnicy wybrali otwarcie najbardziej powszechne, popularne w PvP od wielu, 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 wielu lat. Dwa gatewaye na rampie, Cybercore. No i za chwilę będą padać. O, decyzje, co zrobić. SKillous wysłał drugą probę na mapę już teraz. Krystianer nigdy nie odkrył bazy przeciwnika. Zastanawiam się, czy on teraz świadomie gonił probę rywala. Dziwne to było z tym zwiadowcą Krystianera. Teraz dopiero jedzie do bazy przeciwnika. Bardzo mnie zastanawia, bo Krystianer swoją probą gonił probę przeciwnika dłuższy czas, nie? I SKillous... No w sumie ciekawe to było, bardzo ciekawe, co się tu wydarzyło. Ciekawe, czy to on tak na podstawie jakiejś informacji, jakichś zdarzeń z przeszłości, czy jakiś inny był powód tego gonienia wrogiego zwiadowcy przez Krystianera. Może dlatego, że SKillous lubi często tak zrobić proxy. Wow, zobaczcie, jakie szybkie robo. Natychmiastowe. No i teraz Krystianer widzi, że no gra na prawdopodobnie proxy. Nie ma oczywiście pewności, ale no gdzieś jest pylon. Gdzieś na mapie na pewno jest pylon. Krystianer nie wie jeszcze, co to jest konkretnie, ale będzie się musiał bronić. To będzie szybka mapa prawdopodobnie. Za chwilę uderzenie Skillousa. No, będzie ciężko, potencjalnie nawet bardzo ciężko. Nie wiem, czy się zgadzam z tym force fieldem. Niespecjalnie pomógł, ani też jakoś nie udało się bardziej obić wrogiego Stalkera.
Ciężki temat, ale nie tak daleko są jednak jednostki Krystianera. Niestety chyba też straci jednego. O, to ciekawe posunięcie tutaj się dzieje, ale jednak SKillous bardzo spokojnie i dobrze to zrobił. W zasadzie zrobił to najlepiej, jak się dało. Za chwilę kolejna część planu Skillousa, uderzenie lądowe z Immortalem. Na szczęście są force fieldy do dyspozycji Polaka. No ale wrzuca swoje siły do polskiej bazy SKillous i niestety, ale no, ma dobre liczby. Niestety chyba za dobre. Nie miał na to tak mocnej odpowiedzi Krystianer. No i szybka mapa pierwsza, 4.20, 4.30 w zasadzie. Nie taka ta odpowiedź, żeby zatrzymać Skillousa. No szkoda, szybko poszło. Proxy Robo. Lubi to zagranie czasami robić SKillous. Jestem trochę zaskoczony, że w Best of Three, w sytuacji, kiedy jeszcze się nie dostał na EWC, tak zaryzykował, no ale opłaciło mu się to. Tutaj nerwy Krystianera, jak widać, ostro trzymają. No, SKillous wygląda na odrobinę spokojniejszego, ale może to tylko pozory. No to lecimy, kolejna mapka. SKillous oczywiście jest, Krystianer jest, szkoda tej pierwszej mapy, no cóż, łatwy punkt stosunkowo dla Skillousa, ale trzeba mu też powiedzieć oczywiście, że on no, zaryzykował sporo, ale ryzyko w tym przypadku się opłaciło zawodnikowi Teamu Liquid. Zobaczmy, jak się będzie prezentować druga mapa. Jest to mapa Tokamak. <laughs> Jak wygra SKillous, to będzie makro ponad 10 minut. Caster jak zwykle okłamał. No, trochę się nie spodziewałem, że w BO3 takie ryzyko podejmie SKillous. Zaskoczyło mnie to. Myślę, że z Krystianera też.
Jak zawsze halucynacje w początkowym etapie gry. To ciekawy początek, jak widzimy, Krystianer bardzo bezpiecznie gra, bo jeszcze robo w swojej bazie widocznie, no tego tutaj się czegoś spodziewał, bo nie widział pylona w bazie SKillousa, ale SKillous tym razem nie robi proxy robo. A jak nie do końca wiemy, co się dzieje w PvP, no to czasami człowiek tak lekka panika, trochę przesadnie defensywnie, no i tutaj właśnie w takim ładnym stylu trzeba przyznać, że SKillous no, trochę ogrywa Krystianera, ale... O, to jest pylon Krystianera, więc teraz możecie nie... O, to by było niezłe. O, wow, ale nie, nie udało się. Bliska sprawa, bliska akcja, niestety nie powiodło się to. Kurczę, nie zwróciłem uwagi, czy to Krystianer anulował, czy nie, chyba nie. O, szkoda, szkoda, szkoda. Adeptki miały wejść do bazy SKillousa, to by było doskonałe, ale niestety się nie udało. Kurczę, no ciężkie te gry ze SKillousem, widać, że skillowo gra ten zawodnik. I nie dość, że Nexus późniejszy, to jeszcze adeptkami nie da się chyba za bardzo wejść. No będzie próbował oczywiście wrzucić adeptki za pomocą Warp Prisma, takie zagranie, które teraz robi Krystianer, też kiedyś istniało i no nawet może nadal istnieje w PvP, ale to nie jest wymarzony start, bo trochę właśnie będzie nawet istotnie gorsza ekonomia. Nie dużo gorsza, troszeczkę gorsza. Dwie proby to niedużo, ale na szczęście znormalizowała się ekonomia obu zawodników. Oj, tutaj, no nie, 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 nie zróbmy błędu. O nie, tu nie da się... O wow. Tu się nie da chyba zawisnąć.
Szczerze mówiąc, nie pamiętałem o tym do końca. Krystianer też widać, że no był trochę zaskoczony tą sytuacją. No i już widzi, że bardzo źle, bardzo niefortunnie to wszystko i ta pierwsza mapa, i teraz ta druga mapa nie tak poszło. Trochę tutaj można powiedzieć wystraszył swoimi decyzjami SKillous, z tą odwagą build orderową i nie tylko. No i teraz Dareczki spróbuję zagrać, ale to jest no mało prawdopodobne, że się udam. Traci pylona. Teraz jeszcze Nikita w dodatku może zrobić force field na rampę. Warpizm trochę daleko, ratuje się recallem Krystianer. Ciężki temat. Jeszcze wymknęły się te adeptki. No nic nie wychodzi, szczerze mówiąc, jak powinno. Bardzo, bardzo źle. Tam jest jeszcze kontra polskiego zawodnika. Troszeczkę obrażeń nie będzie w stanie zadać w ramach kontry, no ale aha. O nie, no nie, no tragedia, tragedia. SKillous jeszcze tym atakiem widać, że przycisnął, rozwalił Immortala i teraz rozwala pozostałe jednostki, tylko Dark Templar do pomocy, do obrony, ale nie ma żadnego Dark Templara w kontrze, więc tak naprawdę no 10 Stalkerów różnicy. Tak jest, GG. No i to był bardzo szybki mecz. Około 10 minut potrzebował SKillous w tych różnych zagrywkach, żeby wygrać. No, zniósł presję znakomicie. I GG. Jazgunia, szkoda, szkoda wielka.
Congratulations, dude.
Thank you.
All right, man. First, I want to ask, what was up with that Proxy Robo game one? That was amazing. Take me through your thought process.
I just feel like Krystianer is a very... He kind of has his strategies that he excels on, but if you take him out of his comfort zone a little bit, then I feel very comfortable against him. So that's what exactly what happened in these games.
When did you make this read? Did you recently figure this out, or have you known this about him?
I know it about him for quite a while, because I know that if I just play a comfortable, normal game for him, it might get very tricky.
Know thine enemy. Okay, and your next match is going to be the winner of, if I'm not mistaken, Lambo and Harstem, right? Who would you prefer to face?
I think Harstem will be a little bit easier for me to play against, but I also would like to play against Lambo because it's going to be a rematch that we had on the European qualifier for the EWC, so I really want my revenge.
But your preference, is it race-based or player-based? Is it more because of the matchup or how you feel against the player?
Yeah, it's probably a little bit matchup based because my PvZ is a little bit weak, I think, and PvP I have a lot of confidence I know what to do.
Well, you definitely showed your PvP confidence here. Well, good luck in the next one, and congratulations again.
Thank you.
All right.
What a player, everyone. All right, all right. And with that, we're going to be taking it to a short break and coming back with someone who we've been eagerly waiting to see here with us, one of the talents. I'm going to keep it a secret who that's going to be, but he'll see you after the break.